Szanowna pani, walka z dwutlenkiem węgla. Czy pani w ogóle wychodzi z gabinetu? Pani widzi zielone listki na drzewach, fotosynteza, mówi to pani coś, ale pani walczy z dwutlenkiem węgla. To są wariaci. Lekarza, lekarza, pani marszałek, lekarza, kaftan. Naprawdę, no klaszczecie, ale wyście to popierali, kochani. I kto to, i kto to klaszcze? To klaszczą ci, którzy nie zawetowali Zielonego Ładu, ci, którzy tam w Brukseli płaszczyli się i na wszystko zgadzali, tak samo jak oni, tylko, prawda, oni też palą, ale wy mówicie, żeście się nie zaciągali, prawda? Oni to robią z, y, y, z ekstazą, oni to robią z rozkoszą, oni naprawdę kochają Führerin von der Leyen, tak? Oni naprawdę się z tego cieszą, a wy nie, nie cieszyliście się być może, ale robiliście dokładnie to samo.